Proszę Państwa jestem w Sumach Telewizja się widziało Janusz Pijanka na bieżąco Sum Dzisiaj jest 30 maja Ostatni dzwonek to się nazywa na Ukrainie Przedstawi się zawód Krystyna Aleksiej Tania Tani Ania. Ania Janusz Janusz pierwszy samozwańczyk Ja spokojnował, daj bo na, na YouTube Krass, u was odjeżdżać nigdy tak nie widział, jak, jak misy Francji, Mira i Ukrainy. Na Francji, tak. taka stara forma, taka forma, Tak. .다. Ja pamiętam, kiedy by z takie u nas innego koloru, takie. I jakie jakie zło w szkole? Prawda? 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 Prawda?